Hej wszystkim, ja się popłakałam. Jezu, bo mnie nagle wylogowało, nie? Ja się tak wystraszyłam. Kurde, konto mi ukradną. Boże, bardzo się wystraszyłam i po prostu... Boże, przepraszam. Dobra, ale już o tym nie gadajmy, jest wszystko okej. Jest wszystko okej? Tak, jest. Mam konto z powrotem. Mam to hasło. Tylko bardzo, ale to bardzo trudno było szybko zmienić hasło, ponieważ ja miałam bardzo długie hasło. No i wpisałam właśnie <laughs> Świnka Pepa Cymbałki 123. Jako to było moje stare hasło. Szybko zmieniłam na LOL 123. LOL 123. No i szybko się zostało zmienione, no i później zmieniałam na to dłuższe, nie? Tak. To chciałam wam opowiedzieć ogólnie, dlatego że płakałam. A teraz wejdziemy sobie na Monster Planet. I dzisiaj na Monster Planet będziemy... Poczekajcie chwilę, ja zaraz wam powiem. Będę podawać w tych takich, wiecie czego, ustawienia konta i będę robić jutro biografię, a dzisiaj będę podawać numer telefonu i będę podawać e-maile. Także, tak. Kurde, dziękuję. Także teraz zmieniłam na to dłuższe. Ja nie chcę mówić, kto mi ukradł konto, bo naprawdę to ja go dobrze znałam. Był dla mnie bardzo miły. A nie chcę teraz, żeby był smutny z tego powodu, ponieważ bardzo go lubiłam. I po prostu o tym zapomnę. No i już podawała innym hasło. Ty chora jesteś. Chyba na downa.
Dobrze, po prostu blokajcie Black and White małpa, bo to jest taka małpa, nie? Dobrze, dzisiaj będziemy podawać... Czekajcie, bo ja chcę usunąć konto ogólnie. Nie, nie, wróć, wróć, tak. Bezpieczeństwo to nie. No właśnie. Dobra, weźmiemy ustawienia i zablokowani. I ogólnie mówię wam, że macie ich... Najpierw pokażę wam, jak, żeby ich zablokować, bo po prostu naprawdę bardzo, bardzo byli bardzo niemili dla mnie na przykład i boję się, że dla was by mogli być też niemili, dlatego tak. Blokujcie Tosiek 0055, Vanessa 12382, Sand Together, Maciuś 123123, tego nawet możecie zgłosić. Babeczka 016. Co? Ja ją mam zablokowaną? MP07. To była moja najlepsza przyjaciółka. Czemu ja ją zablokowałam? Czekaj. A nie, to ja nie chcę. Dobrze, tak, będę teraz... Zmienimy tam typu. Dobra. Uwaga, może będzie...
Znaleziono w pobliżu kryształ. Miejsca tymczasowe. Odbicie. Kobiety. Udomowiony. Grzyby. Szczegóły.
Czemu?
Nikomu nie ufać.
Ej, o co chodzi? Ej, zobaczymy, co mam na liście. Przepraszam, bo ja nie mogę podać tych numerów telefonów, bo coś mi się zacięło. Chciałam właśnie to zrobić.
Ale odlot, stary!
Trudno.
Świetnej muzyki!
Trudno. A, ogólnie muszę się wam pochwalić, nie? Będę miała psa. Za miesiąc. Więc będzie pewnie na moim awatarze, więc
Dziś od 15:45
zmienię awatar na kotka i pieska.
Ojeju. Jezu, ja tutaj mam ile lat. Ja nie mogę. To jest takie stare zdjęcie. Ja to chyba miałam...
Gotowi na odkrycia?
To zdjęcie było robione 5 lat temu, a na tym zdjęciu mam 7 lat.
Latarkę od kart.
Nie, wróć. 6 lat. Tak, 6 lat.
Teraz w Danonkach
Obecnie wyglądam inaczej.
oraz kolekcja butelek z Danonkiem odkrywcą.
Dobra. Chciałam jeszcze coś pokazać, ale niestety
Opuścić biuro.
nie ma.
Poczuć słońce na mojej skórze.
Dobrze.
I pomarzyć, że dotykamy gwiazd.
I jeszcze tak ogólnie
Godzinami, godzinami naszą ulubioną grę, czyli bycie razem.
chciałam wam... O Jezu, zapomniałam na początku. Chciałabym, żebyście mi pod moimi filmikami pisali właśnie w komentarzach jakieś wyzwania, żebym robiła na Movie Star Planet.
Znajdź Kubusia i wygrywaj.
Tylko proszę was, na bieżąco, no bo ja nie chcę, że kurde będę tak siedzieć i siedzieć i nie ma komentarza. Dobra, jest pierwszy komentarz, muszę to zrobić tylko tak jakby chcę wybierać, nie? No i tam pytania też mogą być. No ale sorry, Wera, jak pytania będą podaj swoje hasło, albo podaj hasło na e-mail, chodzi o hasła, albo e-mail, albo numer, właściwie numer telefonu, no to sorry. I jeszcze nie zapomnij, bo tak, jeszcze wszystkie te 30 parę odcinków naprawdę było dla mnie najfajniejszą rzeczą, którą mogłam zrobić w internecie. Dlatego kończymy tak, że gram sobie i wy patrzycie, jak gram. Teraz będę nagrywać specjalne okazje i będę pokazywać się. I bardzo, bardzo wam, bardzo się cieszę, że mnie oglądacie na Instagramie, ale to będzie ogólnie kiedy indziej. I proszę daj suba, proszę, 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 będzie fajnie, obiecuję. I nie zapomnij napisać wyzwania. No to... Pa, pa!
That word swag is so overused. That's